Siemanko ludzie, witam was w kolejnym, już jedenastym odcinku z serii Zagrajmy w Emergency cztery. Dzisiaj, jak widać, pokażę wam misję zatytułowaną Płonie platforma. Zaczynamy grę.
Pożar na platformie wiertniczej. Część robotników jest ranna. Niektórzy ulegli panice i wskoczyli do wody. Ostrożnie! Ogień może się wymknąć spod kontroli. Uratuj i opatrz wszystkich rannych, a następnie zabierz ich z miejsca zdarzenia. Wyciągnij wszystkie osoby z wody. Ugaś pożar. Musisz sprawdzić, jakie instalacje trzeba odłączyć.
Pierwszą czynnością, którą trzeba wykonać, jest wysłanie helikoptera ratowniczego z inżynierem. Potem lecimy tak. Dwie łodzie, to łódki, którymi można pływać po wodzie i tak. Cztery duże łodzie, którymi można gasić. Roz-, rozmieszczamy je po każdej stronie. Z każdej czterech stron świata dajemy jedną taką łódź. Ok, i teraz tak, wysyłamy strażaków, czterech strażaków w wozie ze zbiornikiem tu i czterech strażaków w wozie ze zbiornikiem tu. Ok, lądujemy helikopterem, gdzie on jest? Gdzie ten helikopter tu jest? Lądujemy helikopterem na płycie do lądowania. Od razu wysiadamy inżynierem i biegniemy nim do tego budynku. Motorówki niech sobie zacumują. Wysiadamy strażakami, bierzemy nimi węże gaśnicze. Ładujemy do motorówki. Za ten czas tutaj inżynier wszedł. Klikamy na te urządzenia, on wyłą-, one wyłączą platformę wiertniczą. Tak jest, właśnie widać. Wyłączą napływ ropy naftowej. Nie będzie podsysania ognia, nie będzie ogień się podsysał. Dobra, sumujemy drugą łódkę strażaków. Również węże bierzemy gaśnicze. I lecimy do... O, jeszcze ten. Do łódki. Możemy sobie odjechać tym, tymi wozami. Strażacy nam zaczęli biegać z wężem, bo z-, dałem im trening fizyczny, znaczy trzeba było im po prostu kupić w tych misjach pobocznych.
Więc jakieś to efekty daje. Dobra. Gdzie jest jedna łódka? Tutaj jest jedna, płynie. A, jeszcze płynie, dobra. Okej, wsiadamy do helikoptera inżynierem. I tak, podpinamy ich wszystkich pod węże, znaczy pod hydranty. Mniej więcej dookoła. Tutaj jeszcze. Oni będą sobie gasić ten pożar na spokojnie. Powinni go ugasić. Da, dadzą sobie radę. Okej, może jeszcze damy tu jednego, albo nie, tutaj damy. I ewentualnie jeszcze możemy dać tutaj. Może się coś powtórzyć, ale raczej nie powinno. Dobra. Lecimy łódkami, zbieramy. No, aha, tutaj będzie chyba wybuch. Tak. Nie ma jakichś poważniejszych rannych. Jeden chyba tam odleciał tylko. Tak, zbieramy łódkami tych, co leżą w wodzie. Helikopterem zabieramy poszkodowanego, który leży. Nie tak. Tego zabieramy. Aha, tutaj się jednak powtórzył. Hmm, okej. A to niech pójdzie pod ten hydrant. Niech oni coś gaszą, nie? Okej, jest całkiem spoko. Idzie to mniej więcej tak, jak powinno iść. A to może schładzajmy sobie tym budynek. Tego wyślemy gdzieś tutaj. Okej. Tutaj mamy helikopter, zabrał już tego poszkodowanego. Wylądujemy nim tu i przyślemy na razie jedną karetkę. Kontynuujemy zbieranie ludzi z wody.
Żeby się nam nie potopili. I to chyba wszyscy już będą. Chyba tak, dobra. To możemy wysłać tą łódkę. Czemu się nie da? Aha, dobra. Musimy oznaczyć. I wysyłamy ją tutaj. Mamy dwóch poszkodowanych, więc dwie karetki wysyłamy. Tutaj będą, będzie trzech poszkodowanych.
Uratowałeś wszystkie osoby z wody. Dobra robota.
W tej łódce jest trzech poszkodowanych, ok. Więc wysyłamy tutaj trzy karetki. Gdzie jest ten drugi poszkodowany przez wybuch? Tu jest. Jego również bierzemy i przysyłamy kolejną karetkę.
Tak jest. Słucham. Zrozumiano. Pojazd. Pracuję nad tym.
Okej, ta łódka już tu płynie. Wszystkie łodzie chyba gaszą, dokładnie. Na razie idzie dobrze, tak jak powinno iść. Ten nie wiem czemu nie gasi nic. A dobra, w sumie na razie nie musi nic gasić. O, ten też nic nie gasi, więc niech coś zacznie działać. Ci mogą gasić te reaktory, czy co to jest? Okej, w sumie idzie na razie dobrze.
Tak? Załatwione.
Zajmujemy się tymi.
Załatwione. Słucham. Jestem w drodze.
Jest okej. Tutaj możemy sobie schładzać to. Oni gaszą. Okej. No jak widać całkiem spoko to idzie. <clears throat> Powoli możemy tych rannych zabierać.
W drodze. O co chodzi?
Aha, bo tutaj był jeszcze na helikopterze chyba jakiś ranny. Dokładnie jest. Bo tak patrzę i tu jedna karetka wolna stoi.
O co chodzi?
Odsyłamy ich do bazy.
Tak?
Zrozumiano.
I tak do bazy.
Uwaga! Pożar spowodował wyciek substancji toksycznych. Istnieje ryzyko skażenia.
Jakieś substancje toksyczne. Ło! Oj. No coś. Zakaziło nam ludzi. Strażaków. Ten nic nie gasi, więc może niech podejdzie tutaj. Ten również. No kurde. No tutaj się zaczęło wszystko jarać. Na pewno będą nam w takim razie potrzebne wóz odkażający, może na razie jeden. Pozabieramy tych rannych.
Słucham. Zgodnie z rozkazem. Przybył pojazd.
Tak? Zadanie przyjęte.
Słucham. Jestem w drodze. Zgodnie z rozkazem.
Okej.
Jestem w drodze.
Tego też możemy w sumie już zabrać. W stanie krytycznym jest, może, może umrzeć, ale raczej nie powinien.
Jestem w drodze. O co chodzi?
Tak, wiem, teraz mi to będzie wyskakiwać u góry paseczek. Nie jest stabilny. Zostanie przeniesiony, może umrzeć podczas transportu. Może, ale nie musi. No i teraz tak, bo tutaj jest ostry pożar, ale nie chcę, żeby się zarazili kolejni. Nie wiem, jak odłączę tego, to może go prześlę gdzieś tutaj. Okej, odłączył się od hydrantu. Prześlemy go tędy. O, tutaj. Żeby gasił tam. Tego też możemy tutaj podejdziemy nim. O, i jeszcze tego tu damy. Tego odepniemy od swojego hydrantu. Tego też gdzieś tam pójdziemy nim. Dobra. Podepniemy go tutaj. Oj, ten się zaraził. Oni nam za chwilę będą umierać, skurczysyny. Mam nadzieję, że nie zarazi tego. Nie zaraził, dobra. Okej. Nie da się trochę dalej jeszcze podejść. Wszystkie łodzie gaszą, bo szkoda by było, gdyby jakaś nie gasiła. Wszystkie gaszą. Okay. Dobra, raczej ten pożar ugasimy. No.
Hmm. Może niech gasi tutaj. Aha, bo tutaj nam się jeszcze zaczyna wszystko jarać. Ten chyba nie dostanie tutaj za bardzo. A może w sumie dostanie. Powinniśmy ugasić ten pożar, raczej damy radę. Dobra. Wysiadamy strażakami i płyniemy tam. Okej. Nie wiem, czy nie będzie taki dwu-, drugi wózek potrzebny. No, chyba będzie. Albo może nie. Żeby nie tracić kasy. Tutaj, kurwa, te kontenery się wszystkie palą. Ja. Trochę ten pożar się rozprzestrzenił. Dobra. Może zrobimy tak. Najpierw zabierzemy tych cywilów. Nie wiem, jak strażacy mają życia, no trochę już mało mają. Gdzie jest druga motorówka? Tutaj jest, to też nią podpłyniemy. Okej, te kontenery się nieźle zaczęły jarać. Dobra, lecimy tutaj. Może nie gasi. Tu. Ci nic nie gaszą. Ten jest zarażony. O, niech gaszą chociaż coś tutaj. <laughs> A to jak już jesteś tu, to idź do tej. O, dobra, coś tutaj pogasili trochę. Dobra, idziemy po następnych. Po tych dwóch, ten już może wsiąść w sumie.
Dobra, ten strażak niech się odepnie od hydrantu i idzie do motorówki.
O co chodzi?
Okej. Zabieramy tego tu, tego tutaj.
Jestem w drodze.
O co chodzi?
Ilu jest jeszcze tych strażaków zarażonych? Dwóch. Dobra, to niech się odepnie od hydrantu. Ten też. I od razu ich zabierzemy no, na motorówki. Okay. Tutaj trochę ten pożar rozwalił go. Okej. Ten nic nie gasi. Nie wiem, on nie może już podejść dalej po prostu. No szkoda. Motorówki wszystkie gaszą. Lecimy z tymi zarażonymi.
Tak, w drodze.
Dobra. Płyniemy tutaj.
Jestem w drodze.
Bo nie, tutaj płyniemy wszystkimi.
Jestem w drodze.
O co chodzi?
To jest już do odkażania. Pożar raczej ugaszą.
O co chodzi?
Jedna motorówka tu, druga popłynie tam. Dobra. Teraz tak, najpierw strażaków. Bo strażacy mogą sami się odkażać. Dobra. Nie wiem, czy można dwóch odkażać naraz, czy nie?
Tak, zgodnie z rozkazem.
Chyba nie można. Oni się chyba nie zarażają sami, więc... Znaczy, nie zarażają się jakby... Yy, od tych...
W drodze. Tak?
Od drugich ludzi, tylko muszą być bezpośrednio przy pożarze. Przy wycieku jakby. Dobra, ugaszą te kontenery już. Raczej bez problemu.
Zadanie przyjęte.
Potrzebna jest karetka. Dwie karetki jeszcze potrzebne są.
Tak jest.
Słucham.
Przybył pojazd.
Jestem w drodze.
Ten strażak za chwilę padnie, więc następny on będzie. Okej. Dobra, może weźmy jednego strażaka w tym kombinezonie i popłyniemy następną motorówką.
Zrozumiano.
Bo tam jest jeszcze jeden poszkodowany.
Zadanie przyjęte.
Okej. Płyniemy motoróweczką na tą platformę wiertniczą jeszcze raz.
Pracuję nad tym.
Słucham, w drodze. Tak.
I kolejnego zakażonego.
Tak? Pracuję nad tym.
No w sumie całkiem spokojnie to idzie. Tak jak powinno.
Jestem w drodze.
<clears throat> Dobra. Tutaj jest jeszcze jeden na tym mostku.
Zgodnie z rozkazem.
Może niech on gasi te, a nie kontenery lepiej, żeby gasili. Podpłyniemy nimi tutaj gdzieś.
Jestem w drodze.
No właśnie, tym też gdzieś tutaj.
Słucham. Jestem w drodze.
Aha, dobra, musimy...
Słucham.
Tym zostawiamy i bierzemy tym.
Naprzód.
Tylko ten może odkażać.
Zadanie przyjęte.
Dobra. No ten ma pełne życie, więc od razu go zabieramy.
Zadanie przyjęte.
Długa ta misja, trochę ciężka w porównaniu do innych. Całkiem trudno.
Jestem w drodze.
Odjeżdżamy tą karetką. No tutaj już pożary dogasają. I za chwilę będziemy kończyć misję. Się wypaliły w sumie same te pożary. Nie ja je ugasiłem, tylko się same wypaliły. Ale jest dobrze. Tak jak powinno być. No jeszcze tylko te dwa zostały, więc już praktycznie kończymy. Może podpłyniemy tą łódką tu, skoro ma bliżej do tego, to niech nie idzie naokoło gdzieś tam.
Zadanie przyjęte.
Aha, tutaj jest jeszcze jeden poszkodowany. To jeszcze jedna karetka jest potrzebna. Dobrze, że to zauważyłem.
Słucham. Zadanie przyjęte.
Okej, i płyniemy tutaj jeszcze raz. No i to będzie chyba na tyle w tej misji. Sanitariuszami sobie możemy tutaj podbiec, wziąć od razu, bo ma dużo życia, tak nie musimy czekać. Dobra, jest kolejny poszkodowany. Możemy przyspieszyć grę, żeby nie czekać. On niestety chyba umarł. No dużo tam, długo tam leżał, więc bierzemy go od razu do auta, no trudno. Jeden nam zmarł. A w sumie reszta, wszystko dobrze poszło. Aha, tutaj się jeszcze coś pali?
Chyba się coś jeszcze pali. No, dymi się.
Udało ci się zabrać wszystkie ofiary. Na obszarze misji nie ma żadnych rannych osób.
Hmm.
Bardzo dobrze.
No i co teraz? Bo się dymi z tego. Nie wiem, czy damy radę to ugasić jakoś, czy nie. Może tak. Odłączmy się od hydrantu. I wejdziemy do tego budynku. Kurde, jakieś gówno się zaczęło tam palić. I tak, odepnij się. Już, no to i teraz tam biegniesz. W sumie prościej by było jakiegoś innego, ale on nie gasił w sumie. Nie wiem, czy coś tu trzeba odpiąć jeszcze, czy jak? Czemu tu się coś pali? I co się pali? Aha, to. Hmm. Tu by się przydała gaśnica może jakaś. Znowu bym musiał płynąć motorówką. Dobra, no to najwyżej tak zrobimy, bo innej opcji nie ma. Bo w sumie tak zrobimy, weźmiemy jakimś strażakiem gaśnicę <clears throat> i podpłyniemy po prostu stąd tym strażakiem tam. Trochę dziwne to, że nie mogą ugasić tego z, z zewnątrz, tylko trzeba wejść do tego budynku, no ale trudno. Przyspieszamy grę. Wchodzimy. Oj, za chwilkę misja będzie już wygrana. Poszkodowanych już nie ma żadnych. Pożar się ugasi raczej za chwilę. Z taką ilością wody to oni już dawno by ten pożar ugasili. Ja nie wiem w ogóle, o co w tym chodzi, bo coś trzeba jeszcze wyłączyć. Czy jak? Nie, dobrze.
Ogólnie jestem zadowolony. Zapoznaj się ze swoją analizą i sprawdź, co możesz zmienić na lepsze.
Dziękuję za oglądanie jedenastego odcinka. Zapraszam na kolejne.